Pan jest pan, przepraszam. A pan, przepraszam?
Jest tak zwana osoba towarzysząca. Ja artykułu kodeksu postępowania karnego nie pamiętam, tylko jako tak zwane dwie osoby mam prawo towarzyszące.
Na rozprawie. Na posiedzeniu nie. Na rozprawie, rozprawa jest jawna dla publiczności, posiedzenie jest niejawne. Zapraszam pana tutaj. Tutaj pana zapraszam, po prawej stronie. Ja zezwalam panu zostać oczywiście, bo ja mogę zezwolić zostać, chętnie pan zostanie sobie, natomiast na rozprawie, rozprawa jest jawna dla publiczności, a posiedzenie nie jest jawne.
Dziękuję bardzo. Tak.
Znaczy nie jest jawne.
Tak, to ja wiem wszystko.
Rozumiem.
Tak, to ja wszystko wiem.
Dobrze, proszę sobie usiąść. Napiszemy. Skarżący Romuald Piątek.
Tak.
Skarżący Romuald Piątek. Postanowieniem z 30 listopada 2010 roku prokurator Okręgowy Warszawa-Śródmieście odmówił wszczęcia śledztwa w sprawie z pana znanego mienia.
Górski. Mm. Tak.
Pan na to postanowienie złożył zażalenie i te pisma jeszcze są dołączone, te w zasadzie te pisma to są, to już powielane, bo oni tak przychodzą, to jest to samo.
Tak. Tak. Tak, tak.
I popiera pan to zażalenie?
Oczywiście.
Napiszemy. Skarżący Romuald Piątek, przepraszam,
Ja jestem pod odpowiedzialnością karną.
przewodniczący złożył sprawozdanie. Skarżący popiera zażalenie.
I proszę podkreślić, że jestem pod odpowiedzialnością karną. Ja doskonale sobie z tego zdaję sprawę.
Dobrze, poproszę poczekać 5 minut, sąd sporządzi postanowienie w takiej sytuacji i ogłosi to postanowienie.
Nie, nie, ale to co do mnie? Ja chcę jeszcze parę rzeczy.
Słucham? A, pan chce powiedzieć jeszcze? Aha, proszę bardzo, proszę bardzo.
Tak. Chcę się Wysokiego Sądu spytać, czy Wysoki Sąd dysponuje wyrokiem z 23 kwietnia 2002 roku.
Proszę. Ale w jakim przedmiocie?
A w tym przedmiocie to jest tak zwane prawo materialne.
Ale w jakim przedmiocie wyrok? Jaki wyrok? Z jakiego sądu? Niech pan powie, o co chodzi w ogóle, bo ja nie wiem. Ten wyrok sądu apelacyjnego w Gdańsku mam, tak.
Tak. No. Jeśli Wysoki Sąd go nie uwzględni, to będzie tak zwanym samobójcą. Czemu? Ja się nie cofnę przed wniesieniem aktu oskarżenia, prawda? Mało tego, do tego aktu oskarżenia załączę znieważenie. Czemu? Bo to znieważenie jest równoznaczne z odpowiedzialnością karną, taką samą jak akt oskarżenia. I oprócz tego, że ja tu wniosę akt oskarżenia do sądu zastępem, otrzymają wszyscy posłowie i senatorzy. Albowiem istota sprawy jest bardzo prosta. 11 lat mam rentę, a w tym czasie wydano 7 wyroków, że jestem zdolny do pracy. Czyli istota sprawy jest taka. 1 grudnia dostaję rentę, 30 grudnia 99 Sąd wydaje postanowienie, że jestem zdolny do pracy. Już idiotyzm. Mało tego, ja otrzymałem wyrok przyznający mi rentę wypadkową. Na jakiej zasadzie? Ano na takiej zasadzie, jak to? Najpierw mi się renta nie należy, bo jestem niezdolny do pracy, a jak uległem wypadkom, to co? Renta wypadkowa mi się nie należy, bo w dniu wypadku byłem chory? Idiotyzm. Prawda?
To niech pan posłucha, bo w tej sprawie, ja tej sprawie nie oceniam jako sąd merytorycznie tamtego rozstrzygnięcia sądu ze względu na renty, tylko ja się zajmuję pana zawiadomieniem w sprawie przekroczenia uprawnień do pełnienia obowiązków przez Tuska, Schetyna, Kwiatkowskiego i Seremeta, tak?
Tak, tak, tak. Tak, tak. A to wtedy... Tak, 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 tak.
Polegającego na tolerowaniu warunków i poplecznictwa w wymiarze sprawiedliwości.
A to wtedy Wysokiemu Sądowi powiem, o co się rozchodzi.
Bo w tej sprawie proszę, bo tam sprawa, ja nie zajmuję stanowiska, czy jest słuszne, czy niesłuszne, rozumiem.
Tak, tak. Tak, tak, dobrze, dobrze. Skoro ja ten wyrok pokazuję, prawda, jako prawo materialne, a prokuratorzy w tym zawiadomieniu nie sprawdzają tego, to jeszcze jeden bardzo ważna rzecz, że jeśli ja składam skargę przykładowo, czy w Biurze Skarg, czy Ministerstwa Sprawiedliwości, czy Prokuratury Generalnej, czy składam i przychodzi mi odmownie, wbrew temu prawu materialnemu, czyli temu wyrokowi przyznającemu mi rentę wypadkową, prawda? To co ja mam prawo? Bo to jest jawne chamstwo, wbrew czarno na białym. Mam prawo na podstawie artykułu 253 KPA złożyć skargę u szefa instytucji, czyli prokuratora generalnego Andrzeja Seremeta, u ministra sprawiedliwości Krzysztofa Kwiatkowskiego. I to nie jest praktykowane. Mało tego, ja w pismach do prokuratury generalnej, do Ministerstwa Sprawiedliwości piszę wyraźnie. Prokurator generalny Andrzej Seremet jest bandytą. Piszę wyraźnie. Kwiatkowski jest bandytą. Składam 15 pism do Sejmowej Komisji Sprawiedliwości, do pana Kalisza. Żadnej odpowiedzi. To ja też jestem uprawniony. Pan Kalisz jest bandytą. I w tej chwili ja się przed niczym nie cofnę, bo nie jest życie za 600 zł, kiedy ja mam wyrok 1200 zł na rentę wypadkową. Więc mało tego, że ja zrobię wniosek prywatny akt oskarżenia na podstawie artykułu 53 Kodeksu Postępowania Karnego. Nie. Ja dołączę zniesławienie. A mało tego, do mnie się dołączą już fundacje walczące z tak zwanymi przestępstwami sądowymi i w prokuraturach. I przykładowo, tylko już tak krótko, składam skargę w Ministerstwie Spraw Wewnętrznych i Administracji. Dotyczy artykułu 54 57, bo w związku z tym ja demonstrowałem. Co robi? Według właściwości. Jeśli ja składam skargę na komendanta wojewódzkiego policji w Komendzie Głównej Policji, a oni odsyłają do niego, to składam Ministerstwie Spraw Wewnętrznych na komendanta głównego policji. I znowu z Ministerstwa Sprawiedliwości odsyłają do Komendy Głównej Policji. No przepraszam bardzo, jak podwładny masz swojego szefa ukarać? Także ja bym prosił się nad tym zastanowić. Dlaczego? Ano dlatego, że w sprawach dotyczących dwóch Takich samych postępowań w nadzorze sądowym nad prokuraturą, po otrzymaniu postanowienia takiego jak pan, jak sędzia przewodniczący wyda, ja zniesławiłem. To sędzia Łukaszewicz, chyba dobrze nazwisko, mogę się pomylić, jest sędzią, bandytą, szyją, kanaliem i tak dalej. I ja, proszę mi wybaczyć, bo ja mówię szczerze, tak samo na sędziego przewodniczącego napiszę, bo ja się nie cofnę. I teraz jest pytanie, czemu mi nie robią z artykułu 212, 226, 233, 234, 238? Czemu mi nie robią sprawy, prawda? No bo ja mam prawo materialne.
Rozumiem, wie pan, rozumiem, tylko pan mówi już o wiele szerzej, bo pan już całe SW przedstawia.
Tak, tak, tak. A Tuska to dotyczy, że nie panują nad biurami skarg.
Ja się w tamtym, wie pan, o tym, o czym pan mówi w tym szerszym spektrum, to ja się nie zajmuję stanowiska, bo nie mogę. Natomiast ja zajmuję tylko stanowisko w tej sprawie.
Tak. Tak, to właśnie to, że pozwalają na tak zwane samodzierżawie prawa w biurach skarg. I przepraszam, jeśli ja na podstawie artykułu 306 paragraf 3 piszę do prokuratora generalnego Andrzeja Seremeta. Jest pan sędzia, prokurator Serowik, prokurator generalny jest bandytą, to na podstawie artykułu 306 paragraf 3 powinno iść do prokuratora generalnego, a oni co robią? No sobie na dół odsyłają. I bez sensu.
Mhm. No rozumiem.
Tak.
Dobrze.
I to jest właśnie ten tak zwane niedopełnienie obowiązków kontrolnych. Artykuł 231. Jako niedopełnienie. A to jest tak zwane jeszcze dodatkowo ukryte poplecznictwo. Bo wiadomo, jakie jest powszechne narzekanie na sądy i na prokuratury. I w tym właśnie jest cały sęk.
Dobrze. Za 5 minut sąd ogłosi postanowienie w tej sprawie, dobrze?
Dobrze, dobrze. Ja bym prosił o rozwagę, bo ja 24 marca jeszcze będę miał takie same posiedzenie, bo to, które dotyczy, to dotyczy pisma na tym, a ja potem 14 grudnia złożyłem.
Dobrze, tylko poproszę na ogłoszenie postanowienia bez torby obserwatorów, dobrze? Tak, na sali.
Dobrze.
Ja nie wiem.
Jeszcze jedno, właśnie bardzo ważna jest uwaga. Czy Wysoki Sąd jest w posiadaniu pisma, które złożyłem oczywiście też do sądu, o połączeniu obydwu spraw?
Tak, wszystkie te pisma tutaj są.
No właśnie. Czy Wysoki Sąd też się będzie odnosił do tego mojego zdania złożonego do...
Zobaczy pan ogłoszenie postanowienia.
Dobrze, ale ja to powiedziałem. Także poważnie mówię, że Tusk, Komorowski, no to wysoko sądu. Dziękuję. No, dobrze sądziłem, nie? Nie? Czemu nie?
Bardzo źle.
Czemuś bardzo.